Wow, cofam swoje słowa. Jaki fajny lifehack! Pyk, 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 pyk. Popyt jest taki fajny do naciskania. Chcę wcisnąć wszystkie guziczki. Suzy! Suzy! Mam dla ciebie nowego lifehacka. Sprawdźmy to. I to szybko. Jeśli dobrze zrozumiałam, potrzebujemy cukierków Nerds i przezroczystej plastikowej tuby. Czekaj! Nie jemy cukierków, potrzebujemy ich do eksperymentu. Tak lepiej, wsypujemy je do miski. Ja w międzyczasie uruchomię suszarkę. Ej, dlaczego nie działa? No włącz się! Co takiego? Ta suszarka do włosów... Ojej, działa! Wyłącz to! Chociaż to było całkiem zabawne. Dobra, lepiej ja to zrobię. A ty trzymaj rurkę. Wow, jakie piękne! Podoba ci się? Tak, teraz spróbuję złapać te cukiereczki ustami. A ty wiecznie tylko o jedzeniu cukierków. Ekstra to wyszło. Znalazłeś kolejny fajny lifehack. Jeju, jak wcześnie. Może jakieś TikToki mnie rozweselą. O, znalazłem fajne wideo. Muszę je sprawdzić. Okej, chyba już umyłem zęby. Szybko biegnę do Suzy. Suzy! Przepraszam, że przeszkadzam. Znalazłem nowego TikToka. Wow, szybko, musimy to sprawdzić. Potrzebujemy wazonu z wodą, ale bez kwiatów. Dzięki, jesteś taki słodki. Jeśli eksperyment się powiedzie, nazwę go twoim imieniem. Potrzebujemy paczki Skittlesów. Najpierw trzeba ich oczywiście spróbować. Nie jadłem jeszcze śniadania. Mniam. A teraz użyjemy nici dentystycznej. Niezgodnie z jej przeznaczeniem, ale do nauki. Wyciągamy nić i przewlekamy ją przez Skittlesy gotowe. Teraz przywiązujemy całość do patyczka i wkładamy do wazonu z wodą. Suzy, już prawie skończyłem, zobacz efekt. Wow, fajnie, co? Alex, jesteś prawdziwym naukowcem. A masz, kolejny cios i kolejny. Wow, jaki ciekawy filmik. Muszę to natychmiast pokazać Suzy. Ała! Dobra, gruszka 1-1. Skakanie na skakance to świetna zabawa. Chcę się skakać najwyżej, jak tylko można. Suzy! Oj, przepraszam. Ups. Mam dla ciebie nowe wideo. Musimy to sprawdzić. Najpierw trzeba zrobić karmel. Cukier nam w tym pomoże. Jest taki słodki. Wrzućmy go do garnka i roztopmy. Alex, włącz kuchenkę na pełną moc. No dalej. Widzisz? To cukier roztapiający się w słodki karmel. Teraz musimy to wszystko wymieszać. Już prawie gotowe. Dobra. Co teraz? Teraz potrzebujemy miksera. Mam go tu. Proszę. Nie potrzebujemy drugiej trzepaczki, jedna wystarczy. Idealnie. Suzy, ostrożnie wylej karmel na trzepaczkę miksera, a ja go włączę i przytrzymam. Coś wychodzi, ale jakoś mało. To co, próbujemy? Może będzie dobrze smakować. No dalej.
Mmm. Nawet dobre. Zgadzam się, przynajmniej dobrze smakuje. Słodziutkie. Trochę mało, ale smaczne. No to co? Może dokładka? Dobra. Wow, znowu mam fajne wideo. Muszę je szybko pokazać Suzy, będzie chciała to sprawdzić. Jakie fajne bańki mydlane. Suzy! Suzy! Boom! Ojej, Suzy, kupię ci nowe bańki mydlane. Lepiej obczaj to. No, taki sobie. Naprawdę chcesz to przetestować? No dobra, do dzieła. Czego potrzebujemy? Chwileczkę. Potrzebujemy pustej butelki po Coca-Coli. Bez nakrętki. Umieszczę lejek na górze. Co niepoważne, zróbmy coś większego. Taka butelka po coli to co innego. Wezmę rurkę. Myślisz, że dobrze wyglądałbym z wąsami? Lepiej przetestujmy eksperyment. Najpierw rozciągniemy rurkę, a teraz zanurzymy ją w butelce. Właśnie w ten sposób. No to pij! Mam nadzieję, że nie pękniesz od takiej ilości. Tak szybko? Wow! To była prościzna. Tylko muszę wypuścić niepotrzebne gazy. Oj, przepraszam, Suzy. To było obrzydliwe, Alex, ale z ciebie śmierdziel. Kontynuujmy. Teraz musimy napełnić butelkę ryżem. Myślę, że tyle wystarczy. Zaraz to sprawdzimy. Dobra, już wszystko rozumiem. Co rozumiesz? Potrzebujemy więcej ryżu? No może masz rację. Wsypuj go do butelki. Już włożyłam lejek. Robi się! Gotowe! A co to jest? Ryż? Świetnie, to też wsypię. Trzeba wypełnić całą butelkę. Mamy to, Suzy, wyciągaj lejek. Teraz potrzebujemy mopa. Wbiję go głęboko w ryż, no i sprawdzamy. Nie na darmo ćwiczyłem. To działa, to działa! Świetnie, ale musimy się upewnić. Spróbujmy pociągnąć to w ten sposób. Suzy, widzisz to? Wow, jesteś takim siłaczem. Panie niedźwiedziu, stań na straży, pilnuj mnie, kiedy oglądam TikToka. Co tam nowego? Wow, ale fajne wideo. Trzeba je sprawdzić. Biegnę do Suzy. Suzy! Gdzie ty tam jesteś? O, tutaj widzę cię. Guma. Zjadłam tyle, że mogę nadmuchać największego balona na świecie. No to zaczynam. I jeszcze. I jeszcze. Co to jest? No Suzy sama się prosi, żebym przebił tego balona. No to boom! O rany, jestem cała pokryta gumą. A ty z czego się śmiejesz? Też jesteś cały w gumie.
Fuj, ochyda! Ale dobra, jestem tu po to, żeby pokazać ci wideo. Sprawdźmy to. Świetnie. Właśnie oblałem test z hiszpańskiego. Oczywiście zrobiłem to dla eksperymentu. Naprawmy to szybko, albo mama będzie wkurzona. Nie ma sprawy. Bierzemy przeżutą gumę. No, nie jest najświeższa, ale jeśli usuniemy śmieci, to można przerzuć ją jeszcze kilka razy. Gotowe. Teraz przyklejam ją na ocenie i dociskam. O nie, nie udało się. No i jak ja to wytłumaczę mamie? Nie płacz, mam pomysł. Mam inny sposób na pozbycie się złej oceny. Tylko nie mów mamie. Trzeba zaprasować złą ocenę gorącą prostownicą. Gotowe, widzisz? Narysowałam nową, lepszą ocenę. Proszę. No co tam, misie? Chcecie troszkę Coca-Coli? Chciałabym, żeby wszystko na świecie było smaku coli. Co nie, misiu? Oj, obraził się. I zapomniał o swoim miodzie. Myślę, że nie będzie miał nic przeciwko, jeśli spróbuję troszkę. Misiek ukrywał przede mną taki pyszny miód. Mam pomysł. A co jeśli połączymy Coca-Colę z miodem? Dodam troszkę do coli. Myślę, że wyjdzie super. No i gotowe. Usuńmy zbędne rzeczy. Teraz zamkniemy butelkę i mocno potrząśniemy. Właśnie tak. Widzę tu zamrażarkę. Włóżmy do niej butelkę i poczekajmy chwilę. No kiedy wreszcie kola zamieni się w miód? Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. O! Udało się! Gotowe! Mam nadzieję, że to jest pyszne i Emmie na pewno się spodoba. Emma, szybko spróbuj mojego kulinarnego arcydzieła. Wow, Coca-Cola, ale dlaczego nie leci? Czy to jakiś żart? A, trzeba przycisnąć. To niezwykłe, spróbuję. Smakuje jak miód, tylko zrobiony z coli. To super. Kręcimy się, kręcimy. Oj, przesadziłam. Lody wszystko naprawią. Jakie dobre. O nie, skończyły się? Halo, czy są tu jakieś lody? Jak zawsze, wszystko co dobre szybko się kończy. Ale mam pomysł. Zrobię własne lody. Potrzebuję tylko sprayu do zamrażania. O, to i on. Oj, jak szybko działa. Świetnie. Można zamrozić dowolną powierzchnię, a potem zrobić na niej własne niepowtarzalne lody. W moim przypadku oczywiście z Coca-Colą. Nalejmy troszkę mleka i słodkiej coli. Teraz musimy to wszystko wymieszać, aby powstały upragnione lody o smaku Coca-Coli. Jestem geniuszem!
No i gotowe. Pozostało tylko pokroić je w paski i zwinąć w ładne ruloniki. To będzie obłędnie pyszne. Jestem tego pewna. Muszę jak najszybciej zanieść to Emmie. Ostrożniej! Zniszczyłaś moją konstrukcję! Zostaw to na później, zobacz, co ci przyniosłam. No dobra. To jest pyszne, Britney, te lody są niesamowite. Żelki i kola to idealne połączenie. Co? Skończyły się? Jak to możliwe? Kurczę. Ktoś ma chyba imprezę i mnie nie zaprosił. Pożyczę to sobie, okej? Nikt nawet się nie kapnie. Mam świetny pomysł. Zrobiłam własne lody, więc mogę też zrobić żelki. Przecież to proste. Dodajemy wszystkie składniki. Mieszamy. A teraz musimy ostrożnie przelać to do foremki. Jeden miś, dwa misie, trzy misie. Voila! Wszystkie misie gotowe. Uwaga, testujemy. Gotowe. Można wyjmować. No hej, misiu. Nie da się ich odróżnić od sklepowych. Teraz mogę zrobić niekończący się zapas żelków o smaku Coca-Coli. Muszę to pokazać Emmie. Emma! Uwaga, nadchodzę! Jestem zajęta, tańczę, co to jest? Mogę spróbować? Zrobiłam żelki, co o nich sądzisz? Smakują ci? Super! Co my tu mamy? Kole, cukier, kakao... A? I... A, psik! Mąkę! No i pustą foremkę. Wiem, co z tego będzie. Teraz wymieszam wszystkie składniki i oczywiście dodam Coca-Coli. Pozostało tylko wymieszać. Nadchodzi pyszna babeczka z Coca-Colą. Oj, coś rośnie. Gotowe. Pachnie wspaniale. Biegiem do Emmy. O, to i ona. O, co tak ładnie pachnie? Britney, upiekłaś coś dla mnie? Wow, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Daj mi to. Pyszne. Britney, brawo. Na scenę wjeżdża profesjonalny skateboarder. Pokonuje wszystkie przeszkody i... Co to jest? Maszyna do robienia waty cukrowej? I wata też tu jest. Wow! Pyszna. Co by tu wymyślić? Kola, oczywiście. Dodajmy troszkę coli do maszyny i zobaczymy, co się stanie. Uruchamiam.
Coś zaczyna się dziać. Nadszedł czas na zebranie plonów. Nawijam. Chcę dużo waty. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Co by tu jeszcze zrobić? Zrobię uszy. A tu o tak, tego nie potrzebujemy? Tak lepiej. Tu przytnę. Jeszcze to i gotowe. Miau, miau. Emma, mam dla ciebie niespodziankę. Rany, co to za bestia? Kysz! A, to przecież kotek. Spróbuję cię, kotku. Wow, jesteś niesamowicie pyszny. Brawo! Czuję, że babcia coś pichci. Co to jest? Naleśniki! Ale wyraźnie brakuje im troszkę Coca-Coli. Nie sądzę, że babcia będzie miała coś przeciwko. Pożyczę na chwilę jej patelnię. Zaczyna bulgotać. Dodam sekretny składnik. Gotowe! Naleśnik z Coca-Coli to nie to samo, co naleśnik babci, ale też jest pyszny. Poczęstuję Emmę. Gotowe! No i hop! Częstujcie się, kochani. O rety, co to jest? Naleśnik z Coca-Coli? Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Fuu, to obrzydliwe. No Britney, tym razem ci nie wyszło. Lizaki w formie kryształków wyglądają super. Warto bliżej im się przyjrzeć. Gdzie mój mikroskop? Świetnie. O, a skąd się tu wzięła Coca-Cola? Po co mi ona? A, no tak! Można przecież zrobić kryształki z Coca-Coli. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam? To dziecinnie proste. Zaczynamy i mieszanka jest już gotowa. Pozostaje tylko wlać to wszystko do szklanki. Teraz wezmę patyczek, cukier i na przykład spinkę do włosów. Zostawmy to na chwilę, żeby kryształ urósł. Wow, już zaczyna rosnąć. To na pewno będzie dobre. Proszę bardzo, wszystko gotowe. Muszę natychmiast pokazać to Emmie. No siemka wszystkim, witajcie na kanale Emmy i Misia. Britney, weszłaś w kadr, co to jest? O, chcę tego spróbować. No nieźle, smakuje mega. Wypicie butelki coli to dla mnie pikuś, a nawet więcej niż butelki. Mam pomysł. Potrzebuję gumowych rękawiczek. Ustawię wszystkie butelki obok siebie i skleję je taśmą. To będzie fantastyczne, zobaczycie.
Wzmacniamy tu i tutaj. Dodajemy troszkę kleju. I przyklejamy miękką, przypominającą chmurkę watę. Już się domyślacie, co to będzie? Do czego jeszcze można wykorzystać puste butelki po coli? Zrobimy z nich ładną, miękką pufę. Emma z pewnością oszaleje na jej punkcie. To będzie idealny prezent. Czas na pedikir. O nie, nie dosięgnę. Wow, Britney, to dla mnie? W samą porę. Super. Wygodnie się na niej odrabia lekcje. Misiek ma swoje siedzenie. Dzięki. Żelki. Czas na przekąskę. O, a co to jest? Gigantyczny Happy Meal. W takim razie żelki mogą poczekać. Ojej, to popyt w kształcie frytek. Jakie to zabawne. Czy jest tam coś jeszcze? Popyt w kształcie burgera. Ale co ja mam z nimi zrobić? Mam pomysł. Zrobimy żelkowy popyt. Będę potrzebować dwóch miseczek, żelków. Ej, nie uciekajcie, mam was. Wsypujemy żelki do pierwszej miseczki, do drugiej. Nie żałujemy.
What?
Co to za pyszny zapach? Czy ktoś coś smaży? Muszę to sprawdzić. Tak, no i gotowe. Spróbujmy to. Justin, Alex! Macie biwak i nie zaprosiliście mnie? Też bym chciała zjeść marshmallow na ognisku. O, na ognisku, wiem! Skorzystam z waszego ogniska. Ja szybko. Muszę tylko roztopić żelki. Wow, topią się momentalnie i pięknie. Poczęstuję was, kiedy skończę gotować. To jest to. No to kontynuuję gotowanie. Dobra, rozpuściłam żelki i teraz wlewam je do popyta. Trzeba troszkę poczekać, aż zastygną. To wszystko. Gotowe. Trzeba szybko poczęstować chłopaków. Patrzcie, co mam. To popyt. Żelkowy. Co o tym myślicie? Wow, Suzy, to wygląda ekstra. Jadalny popyt. Zostaw trochę dla Alexa. Justin, daj mi. Nie, to moje. Ale ty jesteś chciwy. Ja też chcę. No i co, smakuje ci? Super, cieszę się. Wow, ten wulkan wygląda jak prawdziwy. Ciekawe, co się stanie, jeśli wrzucę toksyczne cukierki do lawy. Wow, to dopiero reakcja. Ojej, robi się troszkę gorąco. Myślę, że można coś ugotować. Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wsypujemy wszystkie kwaśne cukierki do rondelka i czekamy, aż całkowicie się roztopią. Nie zapominamy o mieszaniu. Wow, to jest to, czego potrzebuję. Wcześniej zamroziłam troszkę lodu w zamrażarce. O tym też nie zapominamy. Musimy umieścić cały lód w głębokim naczyniu. Och, tu jest tak gorąco, że mam ochotę zjeść cały ten lód. Tak orzeźwia.
No właśnie, wracam do gotowania. Bierzemy nasz rondelek z roztopionymi cukierkami i napełniamy foremkę, którą wcześniej postawiliśmy na lodzie. Już prawie wszystko gotowe. Wyjmujemy cukierki z foremek. Idealnie. Zawodnik Justin mknie przez martwą pętlę i finiszuje. Hej Justin, przyniosłam ci coś. Spróbujesz? No pewnie, że spróbuję, siostrzyczko. Wow, czy to frytki z cukierków? Jaki fajny pomysł! Cześć, jestem Barbie. O, ja też jestem Barbie. Zostaniemy przyjaciółkami? Skąd się wzięło to drzewo? To jabłoń. Chcę to pyszne jabłko. Jakie smaczne jabłuszko. Dlaczego wcześniej nie zauważyłam tej jabłoni w domu? Chcę więcej. Ej, dlaczego tak wysoko? Nie mogę go dosięgnąć. Ale mam pomysł. Najważniejsze jest bezpieczeństwo, dlatego zakładamy kask i zaczynamy bujać drzewem. O, jedno jabłko spadło. I kolejne. Oj, to nie było jabłko. Co na mnie spadło? To dziwne. Wiem, to gadżet do krojenia jabłek. Robi takie małe plasterki. Spróbuję. Dzięki temu jabłka są smaczniejsze. Mają kształt frytek. Zaniosę je Justinowi, pokocha je. Jestem w równowadze ze sobą. Justin, ty latasz? Zaraz sprowadzimy go z nieba na ziemię. O, mamo! Suzy, osiągnąłem zen. Co to jest? Frytki jabłkowe? Spróbuję. Fajne. Świetny pomysł, Suzy. Hurra! Okej, muszę uderzyć. Skoncentruję się, żeby piłka trafiła prosto we wszystkie puszki. Hurra, udało się! Coś jest w środku? Ojej, wszystkie chipsy rozpadły się na drobne okruchy. Ale tak jest jeszcze smaczniej. Kurko, a co ty tu robisz? Zostawiłaś mi jajko? Dziękuję. Skorzystajmy z prezentu od kury. Wbijemy jajko do puszki chipsów i zaczynamy szybko mieszać. Myślę, że to wystarczy. Wkładamy do mikrofalówki, aż będzie w pełni upieczone. Gotowe! Ojej, jakie gorące! Zapomniałam rękawiczek. Hurra, puszka ostygła. Czy coś się udało? Pachnie niesamowicie. Wow! Przełamię mojego ogromnego chipsa na pół. Będę potrzebować specjalnego gadżetu, dzięki niemu zamienię tego giganta we frytki. Tylko spójrzcie! I co wy na to? Są takie apetyczne i piękne. Muszę szybko dać Justinowi do spróbowania. Helikopter jest niesamowity. Dlaczego nie miałem takiego wcześniej? O, Suzy! Zrobiłaś coś jeszcze? Pachnie dobrze i wygląda pysznie. Próbuję.
To jest super pyszne! Zjem wszyściutko. Brawo ty! Robienie frytek z chipsów jest genialne! Ekstra! Dzięki, fajnie, że ci smakuje. Auć! To bolało, co to było? Czekolada. Najlepsze jedzenie na świecie. Jem czekoladę na śniadanie, obiad i oczywiście... A co to jest? Ciężarówka? Co ona tu robi? I dokąd jedzie? Ojej, tu jest cały parking. Ciekawe, co oni robią. To są mali pracownicy Lego. Jakie to słodkie. Dźwig podnosi jakiś ładunek. Co tam jest? Ojej, to zabawkowe kłody. Chyba mam świetny pomysł. Będę potrzebować czekoladowych batoników i folii. Bierzemy folię, trzeba ją pociąć na małe prostokąty i uformować w kształt drewnianej kłody. Dzięki tej formie będę mogła zrobić wiele czekoladowych batoników. Idealnie. Umieszczamy naszą formę na kuchence. Bierzemy czekoladę, ale przedtem obowiązkowo jej próbujemy. Wkładamy pasek czekolady do foremki i czekamy. Czekolada zaczyna się topić. Świetnie! Już się rozpuściła i wypełniła całą foremkę. Nie zapominamy o rękawiczkach kuchennych, a ja zapomniałam i znowu się poparzyłam. Muszę pilnie zanurzyć rękę w wodzie. Od razu lepiej. No to kontynuuję gotowanie. Chwytamy gorącą foremkę szczypcami, kładziemy wszystkie foremki na tacę, a następnie wkładamy je do lodówki do całkowitego zastygnięcia. No i wszystko, gotowe. Pozostało tylko wyjąć wszystkie czekoladowe batoniki z foremek. Wow, wyglądają dokładnie jak frytki, ale czekoladowe. Super! Biegnę do Justina po ocenę. 90, 91, 92, 93, 94. Justin! 95. Suzy, byłem blisko rekordu. Co to jest? Czekoladowe frytki? Wyglądają nieźle, próbuję. Nie mogę się doczekać twojej opinii. Starałam się. Suzy, to przepyszne! Mógłbym non-stop jeść takie frytki. Och, jak ciężko jest pracować z tym ciastem. No wałkuj się! Ojej, czy to rower do cięcia? Super! Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę uroczo, ale koła są ostre. Ten kreatywny nóż jeszcze mi się przyda. Jedziemy po cieście, żeby pociąć je na paski. To działa! Hurra! Nie potrzebujemy już noża rowerowego. Do widzenia! Dzięki za pomoc! Bierzemy nasze przygotowane ciasto, wkładamy do foremki i pieczemy. Wszystko gotowe! To frytki z ciasta. Wyglądają jak zrobione z ziemniaków. Pakujemy nasze paluszki chlebowe w opakowanie i szybko niesiemy Justinowi. Będzie zachwycony.
No to lecę. Justin! Gdzie on jest? Jesteś tutaj? Hej, Justin, przyniosłam ci coś pysznego. Może tutaj? Tutaj też go nie ma. Gdzie on się podział? Justin, czy my bawimy się w chowanego? Wychodź! Bu! Ha, przestraszyłem cię! O, masz coś dobrego! Niezła robota, Suzy! Jaka ogromna góra opakowań po frytkach. Mam pomysł. Potrzebuję głębokiego pojemnika i dużego naczynia z wodą. Wlewamy całą wodę do głębokiego pojemnika, a następnie dodajemy jaskrawą farbę. Uwielbiam kolor niebieski. Mieszamy. Zanurzamy paczkę po frytkach w kolorowej wodzie. Znowu mieszamy i czekamy. Tylko spójrzcie, co ja tu tworzę. Zrobiłam własne designerskie opakowania na frytki. Myślę, że kolorowe wyglądają nawet lepiej niż te klasyczne. Co o tym sądzicie? Wow, całkiem niezła wieża. Ale co dalej? Pokażę Justinowi, on mi podpowie. Justin! Justin, spójrz na mnie. Co zrobiłaś, Suzy? Czy to wielka sterta opakowań po frytkach? Pomalowałaś je? O nie! Wieża na mnie spada! Pomocy! Ups, przepraszam, Justin. Mam pomysł. Myślę, że w twoim pokoju jest za mało półeczek w twoich ulubionych kolorach. Teraz możesz tu włożyć swoje długopisy i kredki. Wow, to niesamowite! Właśnie nie miałem gdzie kłaść mojej taśmy. Dzięki, Suzy!